Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Tym razem ocenię yerba mate pod nazwą La Hoja. Tutaj to jest ta yerba. Piszemy La Hoja, a czytamy La Hoja. Kupiłem ją w sklepie Argentyna Limited w wyprzedaży za dwadzieścia złotych. I teraz tak. Po pierwsze jest to yerba mate, która z tego co ja y, słyszałem, y, ma najwięcej tych związków organicznych, więc dlatego ją między innymi kupiłem. Zawiera tutaj między innymi, mam tutaj napisane, co konkretnie, ale najważniejsze to jest witamina B sześć, czyli ona tutaj y, działa głównie na czerwone krwinki i na układ nerwowy. Dobrze. Mamy też witaminę C oczywiście, mamy tiaminę, która z kolei znajduje się w mięsie i to jest witamina B jeden. I odkrył ją Kazimierz Funk w tysiąc dziewięćset jedenastym roku. Zresztą Kazimierz Funk był odkrywcą w ogóle witamin jako takich. I ta witamina z kolei odpowiada za metabolizowanie się organizmu, prawda, również za kwestię układu nerwowego. A z kolei niacyna, czyli witamina P P bądź też witamina B trzy, działa dobrze na obwodowy układ nerwowy. Także wszystko to, te witaminy B, ten kompleks witamin działa dobrze na układ nerwowy. I między innymi dlatego ja też piję dużo yerba mate. Właśnie z tego powodu, że działa dobrze na układ nerwowy. Yy, Także tutaj mamy tą lauchę. Tak, dosyć dużo tych mikroelementów. Mamy też sodę, prawda, magnez dosyć dużo, mamy dużo kofeiny również, yy, prawda, całkiem sporo. Yy, mamy też yy, proteiny. Yy, kofeina to jest zero przecinek czterdzieści dwa gramy, czyli to jest całkiem dużo. To jest yerba mate oczywiście argentyńska, yy, produkowana na terytorium stanu San, na terytorium stanu Misiones w miejscowości San Ignacio od stu lat. I w ogóle tej lauchy, w ogóle jeśli chodzi o y, tą markę konkretnie, to jest ich kilka. Jest oczywiście laucha y, ta tutaj, czyli laucha Selección. Jest też laucha z ziołami, prawda? Są różne. Jest też la, laucha Cocido, czyli w kształcie torebek. Troszeczkę tego jest. Dobrze, zatem przejdźmy teraz dalej do pokazania, jak ta yerba mate konkretnie tutaj wygląda. Ona wygląda tak, w ten sposób, dosyć dużo właśnie patyczków, listków ładnie wyselekcjonowane. Co ciekawe, też ważna kwestia to jest to, że <clears throat> ta yerba jest y, częściowo suszona. Część tych patyczków, już dokładnie pamiętam ile jest suszonych y, przez yy, rok, a część przez tylko czterdzieści dni, co ma dać, prawda, moc tej yerbie. Dobrze, zatem będziemy próbować, jak ona tutaj smakuje z kolei. Będziemy pić z naczynka, rzecz jasna, yy, tutaj yy, z Nandubaj. I jeszcze jedno, podobno zmienia się smak w, w trakcie picia. To też słyszałem od pani tutaj, właśnie, która mi to zaproponowała, tą La Hoję. Smak taki dość mocno trawiasty, ale mineralny bardziej, bym powiedział taki, nie tak jak brazylijski, absolutnie nie, tak bardziej mineralny, w stronę bardziej paragwajskich yerb, natomiast nie jest to yerba paragwajska, tylko argentyńska. Taki słodki trochę, bym powiedział nawet. Dalejemy jeszcze raz. Zobaczymy, jaki to ma smak. Po raz kolejny to jeszcze pokażę, jak wygląda tutaj ta właśnie yerba. O, w ten sposób. Ona wygląda tak. Taki fajny, przyjemny smak. Nie za mocny jest, ale bym nie polecał tutaj tego w przypadku osób początkujących, ponieważ bardziej to przypomina taki napad z petów. Więc tutaj osoby początkujące by tego specjalnie nie lubiły, natomiast mnie osobiście smakuje nawet bardzo. Także ja osobiście polecam. W ocenie szkolnej piątka. Do czego się nadaje moim zdaniem? Bardzo dobrze nadaje się pod rybę. Taką rybę typu na przykład nie, nie śledź, tylko bardziej pod ryby typu dorsz na przykład, yy, pod yy, ryby bym powiedział chyba chudsze bardziej takie. Yy, bym powiedział, że dobrze nadaje się pod tak zwaną talankę, czyli pod suszone rybki, które można kupić na Ukrainie, prawda, czy też na Białorusi, czy w Rosji. To pod to się nadaje, pod talankę na pewno. Pod co jeszcze? Pod może bym powiedział te słodkie rzeczy typu właśnie jakieś takie kwestie delesie, prawda, czyli z tym że tak to określę, z tą taką masą kajmakową. Te słodycze by były dobre pod to, bo by łamały ten smak yerby, gorzki. Pod to by się nadawało. Pod potrawy chińskie pewnie by się nadawały, pod potrawy argentyńskie też, pod wołowinę na pewno. Natomiast nie radzę palić przy tym papierosów, ponieważ papierosy powodują to i w ogóle ciepłe napoje powodują to, że papierosy mają większą siłę, więc tutaj bym nie polecał tego. Zresztą tak a propos na marginesie, jak czytałem, bo moi koledzy niektórzy palili, więc znam składy papierosów i jak czytałem składniki, to bynajmniej nikotyna była najmniej szkodliwym. Tam były takie po prostu substancje, że, po prostu, że głowa stawała dęba i wszystkie włosy na niej. Ale ta yerba jest bardzo dobra, szczerze ją polecam, polecam ją także osobom, które kiedyś, które chcą rzucić palenie, bo ta yerba właśnie przypomina trochę smak papierosów, a jest zdrowa i yy, tutaj można ją spokojnie polecić. Także szczęść Boże z Panem Bogiem, wszystkiego dobrego życzę i pijcie dobrą yerbkę, bo warto. Marcin Wiśniarski, dobra yerba mate. No, stuknęło się? Babcię też poczęstujcie, pamiętajcie o babci. Babcia też musi być poczęstowana, no. Jeszcze sobie zalejemy. Trzeci raz. La Hoja. Dobra yerba. Taka delikatna, ale czuć taki pazurek. Oczywiście nie czytajcie po polsku, bo po polsku to brzmi trochę wulgarnie. Szczęść Boże z Panem Bogiem i trzymajcie się. La Hoja. Dobra yerba, Marcin Wiśniarski. No, szczęść Boże.